Porzucony Polonez Atu żyje dalej oraz ma się dobrze. Aż zaparkuję koło niego. Tym gruchotem, którym jeżdżę. Oczywiście za jakość filmu przepraszam, bo nagrywam telefonem, nie kamerką GoPro. Do rzeczy. W poprzednich odcinkach, filmach z tym samochodem, w pierwszym, w drugim filmie porzucony Polonez Atu, porzucony Polonez Atu żyje, miał tą naklejkę. W poprzednim odcinku nie miał oraz miał mniej zżartą klapę. Nie dotykam, nie jest to mój samochód. I coraz gorzej wygląda. Kiedyś tam ktoś sprawdził blachy, że on miał upocone chyba tam, no wtedy miał upocone OC i przeglądu oczywiście brak. Co jest oczywiście, że tu no, poprawię, bo przecież kocham tą markę. Przypomnijmy sobie przebieg, jeżeli będzie czytelny. 107 071 kilometrów. Czyli nie wiem, z tego samochodu to nie z tego samochodu ten plastik. Maska chyba, nie wiem, otwarta, nie otwarta. Nie jest otwarta. No może dobrze. Na kapciu samochód pójdzie chyba na żyletki. Odwiedzam go. Teraz jest marzec, 6. To będzie gdzieś za 2-3 tygodnie po 6 marca. Ma tu rdzę, jak to samochód. I nie zanudzam, bo muszę zmontować poprzedni film nagrany, no oczywiście z jazdy samochodem, bo zobaczyłem samochód BMW E91 lub E90, nie wiem, nie znam się na BMW-kach, tylko na tej motoryzacji. Dobrze.
Może kiedyś jeszcze przyjadę swoim Polonezem Caro lub Caro Plusem, zanim oddam go na muzeum. Do następnego.